Siemanko, z tej strony Byko, jest ze mną.
Adacho.
No jeszcze Grepcio na Skype'ie.
Ale boi się odzywać i nic nie mówi.
No niech coś powie, no przywitaj się.
Ej, gdzie on jest?
Nie ma.
No nie ma go, patrz, nie ma go, zobacz na konferencję, rozłączył się.
<laughs> No to go nie ma.
Nie, jest, czy nie ma go?
No to what the fuck.
Dobra. Może robi sobie z nas jaja, nie wiem. Ale to nie zmienia faktu, że...
Mam 60 FPS-ów.
A ja mam też 60.
Ale zaraz, na kim ja gram rozdzielczości? Muszę na normal czyli plus 32. No i dzisiaj mamy w planach iść do kopalni.
Też sobie włączę. Tak jest, a w ogóle powiedz, byku, co to za serwer?
Oczywiście, serwer to Słoneczna Kraina.
Czyli taki mały, mniejszy odpowiednik kwadratowej masakry.
YouTube. No właśnie. No i jeszcze musimy przedstawić chyba nasz domek, jeszcze o tym zapomnieliśmy, czy nie?
Aha, no tak, no właśnie.
No to tak, a może jeszcze tylko troszkę informacyjnie. Adacho tak nie chce za bardzo nagrywać, znaczy nie chce, tak sporadycznie.
Czy nie, chodzi o to, że seria nie będzie z tego, a tak czasem może jakieś odcinki, nie wiem, tak, żeby...
No. Tak, tutaj tabliczka Adacha, <laughs> przepicka rezydencja Byka i Adacha. No i jeszcze jego krótka historia.
MBN to byku, trollololo. A to... W ogóle...
No i tak, tutaj mamy część magazynową. No i jeszcze sypialnię Adacha przy okazji.
Tutaj jest mój kufer tajemniczy, kufer mocy <laughs> lazurytowego króla. Tak? Dobrze przeczytałem, dobrze. No i wyżej tu mamy farmy. Takie.
Tak.
O, wezmę sobie od razu tego arbuza.
A ja trzcinę zbiorę, żeby rosło przy okazji już.
A wyżej tam jest piętro, które właśnie MBN byku. <laughs> Sorry.
Dobra, nie przejmuj się. Nie, musi...
Co to?
Nie, trapdora zamknij i skocz.
No właśnie, no dobra, dobra. No, wybudował pod moją nieobecność i bardzo ładnie mu to wyszło. Tutaj mam jeszcze kakao. Hodujemy, nielegalna plantacja i tutaj sobie śpi ładnie byczek.
Tak. Ty musisz sobie jeszcze tam dobudować swoje piętro albo coś.
No ja w sumie to nie wiem, zobaczy się.
Albo sobie wybudujesz na innym drzewie jeszcze.
No możemy zrobić jeszcze, posadzić.
Albo chodź zrobimy jeszcze drzewo mieszkalne.
Możemy posadzić obok drugiej i połączyć je takim mostem.
Wiesz co, ja teraz pomyślałem, żeby zrobić drzewo mieszkalne obok.
No to wiesz, to można posadzić, kiedy tam nie jest żaden problem posadzić drzewo. No.
No spoko.
Okej, dobra, idziemy do tych cave'ów.
Tylko gdzie, bo pewnie już większość jest obrabowana.
A co w ogóle patrz, jak tutaj się fajnie wybudowali.
Poczekaj.
O, szkielet.
Właśnie go chcę... Pal się.
A to jest drzewo, na którym na początku się osiedliliśmy. Tam widzicie resztki naszej pierwotnej chatki i jest lewitujący kawałek.
Właśnie, dirtowy. Dokładnie. Tak, ja taką studnię wybudowałem, jak NPC, to nie wiem po co, ale wybudowałem.
Ta, może... Nie wiem, gdzie te cave'y mogą być.
A może...
Ej, może w tamtą stronę, bo tam widziałem jakieś zejścia.
No. Chodź. To może wiesz co, zrobimy cięcie i znajdziemy jakiegoś cave'a, co?
O właśnie, dobry pomysł.
Więc cięcie?
Tak jest.
Siemaneczko, już nagrywamy, jesteśmy w cave'ie.
Znaleźliśmy bardzo fajnego cave'a i jest dużo węgla. Może trzymajmy się razem, bo tutaj to jest serwer na życia.
No.
Zaprezentuję. Tak jak na kwadratowej masakrze.
Tak, może ja też wpiszę, żeby było widać.
I
Tak, jedno. Jestem pro Elo Koksu.
dlatego lepiej trzymać się razem tutaj.
O, żelazo. Kopiemy z podwójną siłą.
Tak jest. A dobra, chodźmy.
A może węgiel tam ten, wiesz.
No to wiesz, no jeszcze chyba wrócimy, chyba nie? A dobra, chodź na... <gasps> Dungeon, dungeon? Nie, to kobel. Jezus, wszędzie dungeony widzę. Wróćmy potem tego węgla, bo to...
Tak, wszystkie cave'y są tu obrabiane, więc trzeba się śpieszyć.
Ile tutaj węgla, człowieku?
Śląsk.
<laughs> Katowice. Na stolicę.
Oj, pochodnie. Pochodnie. Lol. Weź tu po las.
Tutaj kopię tego węgla, gdzie byliśmy.
A. Spoko, już tam idę.
Oh yeah.
Ja troszeczkę na dół zeszłem i mi się zgubił teraz.
Jak tam będą moby jakieś, które cię będą chciały strollować, to krzycz.
Tak. Okej. Na głośno czy cicho?
Tak, żebym usłyszał.
Ale ekspiarka teraz to jest dziwne, że się bardziej expi na węglu niż na tym.
No, lepiej teraz się bardziej opłaca ekspić na minerałach. Z dungeonów też teraz, znaczy z mob spawnerów wypada.
A to co to tak brzydko niewykopane?
Ojej, Kripcio. Zobacz, jaki ładny.
No sweet ty.
Nie wybuchnie.
Yeah.
W ogóle mam dźwięki z gry? Mam.
Ty ja. A ja nie.
Blonder, który jest admin.
Admin serwera.
Szanowny admin przyszedł.
Skąd ja... Z jakiejś gry kojarzę ten dźwięk expa, tylko nie wiem z której. Ale skądś kojarzę.
Dźwięk expa?
No.
O, idziemy.
20 level. O.
O, creeper! Masz łuk?
Mam. I 5 strzał.
A to czekaj, rozkopię to tutaj. Może on najpewniej będzie stał. He, mówiłem?
Odsuń się. LOL! Co jest? Restart?
Nie! Trafiłeś we mnie.
LOL!
Co? Co jest?
Skraszowałem Minecrafta.
No nie!
Czekaj. A, że szlaken biczem jakim... Wiem, nic nie widzicie teraz, muszę Minecraft odpalić. Sorki. Żyjesz tam?
Żyję, żyję, zabiłem tego creepera.
Dobra, już widać mojego Minecrafta. IP pokryje wszystko spokojnie. Już jestem.
O! O je!
Jakim cudem mi Minecrafta skraszowało? Poczekaj. Ej, nie mogę siedzieć z łuku, mi crashuje Minecrafta przez to.
Co ty gadasz? Teraz znowu wyjdziesz?
Jak? No.
Wywalicie? Nie strzelaj, weź ten łuk gdzieś odsuń.
Lol, ale to jest dziwne. Przepraszam, że teraz takie są cięcia, ale no muszę to sprawdzić po prostu. Przy okazji teksturki sobie włączę. Jeżeli pozwolisz.
No ja też gram na teksturkach. A ty wiem, na jakichś takich innych grasz. Ja gram na tym Fightful.
Haks.
Taki jakiś.
Ej, lol. Dlaczego mnie wywala cały czas?
Stoisz tam? No jesteś.
Ujdę. Czekaj, będę musiał sobie update'a strzelić. Ja pierd... Dykam. Dobra, żeby było uczciwie, widzicie, jak update'uję.
LOL, Smite 4, Looting 3.
Ale co?
Luxory.pl ulepszył sobie mieczyk.
Wow, on... Ale ktoś tu ma enchant, musimy się do niego wybrać i No.
Aha, no wiadomo.
Czy coś zenchantować.
To Luxory sobie zenchantował. Ojejku, pająk. Więc on możliwe, że ma.
A nie, no on chyba ma albo ktoś inny, bo wiem, że wszyscy podkradają od jednej osoby enchant. Ej, lol!
Co tam się z tobą dzieje?
No właśnie nie ogarniam tego teraz. Ja wam mi cały czas jakoś dziwnie crashuje.
O, jesteś. Wszystko ok już?
No właśnie, Black... Kuźwa. Really?
Wywaliło cię znowu?
C dokument, crash reports. What the fuck?
Ale odcinek świetny.
To może cięcie i po prostu ten, co? Ja to ogarnę, bo...
Okej. Dobra.
Więc do zobaczenia.
No.
Kurwa.
Uważaj!
LOL.
Jezus Maria. Nagrałem to.
<laughs> Będzie na odcinek do ciebie na początku. Popilnuj mnie tam szybciutko.
No, dobra, spoko.
Mam nadzieję, że ty masz czas i wiesz, nie?
No, nalajcie, człowieku.
S1.
O, właśnie. Ja, ten, jak wyobrażałeś sobie mnie? <laughs>
Tak jak twój skin jakoś. Dobra, siemano, już jesteśmy, już ogarnę tego Minecrafta.
Ja teraz pełnię rolę łucznika, bo łuk się nie...
Nie kaszuję, nie wiem czemu.
No, nie wiem, dobra tam. To i tak.
Jawa coś jest pewnie z nim nie tak albo coś. Muszę...
O, zobacz, uważaj, tu jest dziurka.
I sobie włączyłem teksturki. Spax. Kojarzysz?
No, widziałem na twoim filmie.
Fajne?
No. O.
Tylko jest...
Podwodne jeziorko.
I żelazo. Patrz.
No widziałem, kopaj tam troszkę. Wykop to.
Ale sobie chyba włączę, bo tego teraz Optifine'a nie mam. Przez co mam brzydkie teksturki teraz. A dobra, kisty.
Ale się na ekspie. O, no, niech ten węgiel się kopie szybciej. Ale go tu dużo.
Ile żelaza, lol.
Trzeba diaksy znaleźć. I lapis.
No, musiałbym zjeść tak przynajmniej z dwa.
Mhm. Ej, nie wiem, jak będziemy mieli pierwsze diaksy, to co z nimi robimy?
Ale...
Chyba na życia sobie, nie?
No, na życie by się bardziej przydało, bo portal mamy tam, więc wiesz.
No.
Nie, sorry, ja sobie muszę włączyć teksturki, bo to brzydko wygląda teraz.
Aha, bo ty ten, żeby włączyć teksturę, bo w Optifine się teraz, znaczy wiesz jak się Optifine, dobra, rozumiem.
Tak.
O, dobra, tu nic nie ma.
LOL? What the fuck?
Gdzie? Nie macie.
Ej, poczekaj, ja się <laughs> urodziłem na tym. Na zewnątrz. Czekaj, zaraz na ciebie się skopię. Jaki bóg.
Oj, widzę twój nick nad sobą.
No to jest właśnie twój pode mną. Ej, żelazo. <laughs>
Możesz kopać się bezpośrednio pod sobą, to wpadniesz w wodę.
Okej. Ale lol, to był dziwny bóg. Czujesz tak być bardzo nisko i tak się nagle na tym? Ile żelaza tu jest, lol.
Kopiesz dół?
Nie, żelazo kupię.
Dużo go tam?
I to ile?
A ile masz?
Ja już mam żelaza 32, pustaka już mam.
O, Minehold.
Już? Kopię się w dół, kopię się w dół, kopię się w dół, kopię się w dół.
Pomogłem ci trochę.
Dzień dobry.
<laughs> Dobra, o! Światło.
Dzienny. Coś jest? Nie ma.
Dobra, tutaj już nic nie ma. Wykopałem, co tam było do wykopania.
Ile masz żelaza?
11.
A ja pół staka.
I tak dużo w sumie.
Nie, chciałem powiedzieć kurczak.
A węgla?
Węgla 21. Oj, sorry.
Tak! Lol.
Ale rodzina?
<laughs> Obiad. <laughs> O Jezu, szkielet. Co? Pojedynek fighterów, łuczników? Co? Snajper? Snajper, mówisz?
Dobrze, jest żelazo znalazłem.
Dobrze. O.
Masz wcześniej obiad. Ja mam przeważnie od 13, a nie od 14.
To zależy też od czego. Znaczy, akurat teraz mam tak wcześnie. No, w sumie rzeczywiście wcześnie.
LOL! Jaskinię znalazłem.
Tak? Duża?
Tak, chodź tu do mnie, tu były takie dwa węgla, to było tutaj.
No, no, no. O, jestem koło ciebie, chyba. No. Ale świecę.
Ale tam jest głęboko.
Zaraz tam wejdziemy.
Wodę zatamuję już.
No, no.
To będzie wkurzać. Ja już idę rozświetlić. Latarnik.
Jezu, przerabiałem tą książkę. Jest taka
Oh my god!
Będą diaksy, czuję to. Zobacz, co tu jest, człowieku!
O kuźwa, ile potworów. I gdzie idziemy? Tyle, to są cztery rozwidlenia. Zombie.
Chodźmy może najpierw w tą stronę.
Złoto! Złoto!
Zrobimy, no co sobie z tego zrobimy?
Ja chcę złoto. Jestem Krezusem.
Możemy zrobić złote bloki i szpanować.
No. Tylko czym? I tak to śmieć jest.
Ale mi ekran. Słońce świeci w ekran.
Ej, pająk, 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 oszak. Bum.
Creeper.
No już myślałem, że mi wybuchło żelazo, na szczęście nie.
Ale tu mobów.
Ale gdzie ty jesteś? A tam jesteś, dobra.
Poszedłem, widzisz mnie.
Widzę twój nick, widzę. Idę do ciebie. Złoto znowu. Może lapis znajdziemy.
A, by było super.
Sobie by się swój domek pewnie udekorował jakoś.
No.
A w ogóle znalazłem nową wersję moda, co daje ci narzędzie z lapisu.
Jak się nazywa?
Wiesz co, ja to widziałem na kanale takiego Anglika jednego, wiesz? iPod Maila.
I po prostu ja ci podeślę linka potem.
Okej, okej.
Tam masz zbroję, książkę lapisu i coś tam jeszcze. Tylko ta książka jest bezużyteczna, więc tylko do szpanowania już. Kop.
I to jaki? O, o.
Będzie zaraz spam. Ominęliście żelazo, tutaj, tutaj, tutaj.
No. Nieprawda, nie ominęliśmy, po prostu zostawiliśmy sobie je na później.
No właśnie.
Słyszałeś?
No.
<laughs> Lol, ale mikro czułe. Mam pomysł.
Na nowym nagrywasz czy na starym teraz, bo nie wiem.
Na nowym.
Na nowym.
To, nie wiem, zróbmy przerwę, a potem ja szybko zjem obiad i zaraz będę, okej?
No to wyjdziemy z serwera, czy gdzieś zakopiemy w jakichś norkach tutaj.
To ja wychodzę.
Dobra, to ja też wyjdę i na razie cięcie, jak zje obiad, to...
To zadzwonię i wejdziemy.
I wszyscy smacznego, jak nie, to...
O, dziękuję.